Bo nie wierzcie, proszę Państwa, że jest tutaj jakaś autostrada pięknie oświetlona, równiusieńka do władzy, bo będziemy rządzili razem z Konfederacją. No Konfederacja już deklaruje, że chce rządzić z kim innym. A poza tym, no cóż, Nowa Nadzieja to jest, proszę Państwa, partia, która wyznaje darwinizm społeczny w takim najgorszym wydaniu. No przecież my jesteśmy partią solidarności społecznej, solidarystyczną, taką, która chce wcielać w życie naukę społeczną Kościoła. Nie dlatego, że jesteśmy partią konfesyjną, nie wszyscy w naszej partii są wierzący. Natomiast po prostu to jest taka recepta na życie społeczne, której nieuwzględnianie, zerwanie no, prowadzi dzisiaj na Zachodzie, na przykład w Stanach Zjednoczonych, do bardzo ciężkiego kryzysu. Musi być jakaś umowa między tymi silniejszymi społecznie i tymi słabszymi, tak żeby ci słabsi społecznie też mogli przyzwoicie żyć. Bo dopiero to, proszę Państwa, tworzy społeczeństwo i tworzy naród. Tylko wtedy możemy mówić, że jesteśmy naprawdę narodem, jeżeli ta zasada działa. Jeżeli chodzi o tych ludzi od Bosaka, oni też ustami swojego przywódcy mówią, że są gotowi rządzić z tamtą stroną. No proszę Państwa, jeżeli ktoś chce rządzić z tymi, którzy tutaj realizują agendę unijną, agendę niemiecką po prostu, są, jak to ja mówię, rządem zewnętrznym, to znaczy, że wszystkie ich deklaracje o patriotyzmie i tak dalej, to jest bajeczka, to jest manipulacja właśnie. I dlatego, proszę Państwa, takiej drogi nie ma.